Witajcie, cześć. Zapraszam na kolejną kartę dnia na dzień dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego. Karty tasujemy, przełożymy, potasujemy jeszcze raz. Zobaczymy, co ciekawego nam dzisiaj wyjdzie. Tak więc karta dnia na dzień dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego to będzie karta Królowa Monet. Tutaj Wam powiem na wesoło, że jeżeli chodzi o karty dworskie, to jest najwięcej właśnie interpretowania, ale spokojnie wszystko opiszę. Karta Królowa Monet dotyczy żywiołu ziemi i głównie mówi o naszych finansach, a jeżeli chodzi o kartę królowych w kartach dworskich, mówi ona o pięknie, elokwencji i delikatności. Karta Królowa Monet głównie mówi tutaj właśnie o ideale piękna, zarówno fizycznego, jak i tego, co jest wewnątrz nas. Karta Królowej Monet też symbolizuje to, że to, co posiadamy, może być piękne, idealne i wręcz nieskazitelne. Karta ta mówi właśnie o tym, że zauważamy to, co posiadamy, nasz majestat oraz nasze dobra materialne oraz chcemy, żeby właśnie one były jak najdłużej z nami i żeby nie były stratne ani uszkodzone. Karta Królowej Monet właśnie mówi o tym, że możemy z radością czerpać z tego, co posiadamy. Możemy właśnie czuć się tutaj zaspokojeni, jeżeli chodzi o nasze finanse, nasze dobra materialne, ale również mówi o tym, abyśmy się dzielili z innymi tym, co posiadamy, jeżeli widzimy kogoś, kto potrzebuje jakiejś pomocy. Tak więc jeżeli mamy sytuację, że ktoś obok nas jest uboższy, nie zawsze poprosi o pomoc, bo na przykład wstydzi się albo się krępuje, to w takim wypadku warto wyciągnąć pomocną dłoń do kogoś, aby tej osobie pomóc. Karta Królowej Monet też ostrzega przed rozrzutnością, żebyśmy tego, co posiadali, zbyt szybko nie stracili. Tak więc warto zwrócić uwagę, czy pilnujemy równowagi pomiędzy tym, co gromadzimy, a tym, jak to wydajemy lub tracimy. Karta ta też potrafi dać do zrozumienia taki aspekt, jeżeli chodzi o pomaganie innym, żeby tutaj zbyt naiwnie nie wierzyć we wszystko to, co mówią nam ci, którzy nas o pomoc proszą. Tak więc rada dla Ciebie na dzisiaj. Możesz spokojnie czerpać z tego, co posiadasz, możesz cieszyć się z tego, co posiadasz, jeżeli chodzi o Twoje materialne przedmioty, jednakże uważaj, aby nie być zbyt wykorzystywanym, jak i również nie bądź zbyt tutaj, mm, można powiedzieć, taki roztrzepany, jeżeli chodzi o wydatki i żebyś też nie wydawał na rzeczy, których naprawdę nie potrzebujesz. Wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Trzymajcie się.